Jesteśmy w czołówce krajów europejskich, gdzie cięcie cesarskie jest, odsetek cięć cesarskich jest najwyższy. No bo wiadomo, tutaj te niektóre skutki uboczne dla wielu osób no, nie są skutkami ubocznymi, na przykład zasiedlenie się dziecka florą szpitalną, czy tam zażycie właśnie antybiotyku przez matkę, no to nie zwraca się na to uwagi i o to się nie będzie miało pretensji, jeśli zostanie wykonane cięcie cesarskie niepotrzebnie. No ale wiadomo, że lekarze właśnie wolą częściej wykonać to cięcie cesarskie w razie gdyby właśnie był problem zagrażający zdrowiu dziecka przede wszystkim. No więc na takiej zasadzie to właśnie działa. No i poród domowy właśnie ogranicza to ryzyko, dlatego że nie mam tam zbędnego, niepotrzebnego personelu, który no, mógłby właśnie być też negatywnie nastawiony, mógł być nastawiony właśnie na cięcie cesarskie, tak jak w moim przypadku, gdzie nie było żadnych wskazań, nikt mi przynajmniej tych wskazań nie podał podczas porodu.